Baczność do hymnu państwowego. Po hymnie, szanowni zebrani, w imieniu całej społeczności uczniowskiej pragniemy powitać wszystkich, którzy przybyli na dzisiejszą uroczystość. Witamy serdecznie zaproszonych gości, którzy zaszczycili nas swoją obecnością. Pana dyrektora Sławomira Elisa, Pana przewodniczącego Rady Rodziców Bartosza Gluchowskiego. Witamy także szanowne grono pedagogiczne oraz pracowników placówki. Witamy również Was, drogie koleżanki i koledzy.
W tym roku obchodzimy rocznicę wybuchu Powstania Wielkopolskiego, jedynego zrywu patriotycznego w historii Polski, zakończonego zwycięstwem naszego narodu. Dlaczego to powstanie odegrało tak doniosłą rolę? Zapraszamy do wysłuchania naszego apelu.
Jesienne listopadowe dni 1918 roku były okresem radosnego entuzjazmu. Wszyscy Polacy cieszyli się odrodzeniem niepodległego państwa. Powstały władze polskie, formowały się oddziały Wojska Polskiego. Na fasady budynków państwowych wracały orły białe i barwy narodowe. Działo się to tak w prawie całym byłym Królestwie Polskim, w zachodniej Galicji i na Śląsku Cieszyńskim. Pozostałe ziemie polskie, Śląsk, Wielkopolska i Pomorze, miały poczuć smak wolności dopiero w następnych latach.
Dymy i mgły Europę zasnuwały. Wracali z frontów żołnierze. Politycy radzili, schyleni nad mapami: Wielkopolsko, czy spadnie na nas wolność, nagle, jak chmura złotych ptaków? Kto podaruje nam prawo do domu naszego i ziemi? Czy zerwie się gniew buntowniczy, czy wszystko już w sercach wygasło? Kto o swą wolność nie walczy, ten widać nie jest jej wart. Zbierali się młodzi i starzy, liczyli kule i broń. Kto krzyknie, kto rzuci hasło?
Gdy 11 listopada 1918 roku ogarnięte rewolucją Niemcy podpisały zawieszenie broni i zakończyła się pierwsza wojna światowa, w Poznaniu uaktywniły się wszystkie organizacje wolnościowe. Kierownictwo nad nimi przejęła Naczelna Rada Ludowa. Pragnęła ona w pokojowy sposób, za zgodą Niemiec, przyłączyć Wielkopolskę do odradzającego się właśnie państwa polskiego. Odmowa berlińskich władz spowodowała wzrost napięcia w Poznaniu.
Czemu mi serce tak bije ogromnie, że aż w uszach czerwona krew dzwoni? Czemu słońcem się pali wkoło mnie blask, co srebrem jaśnieje na broni? Czemu rwą się tak potężne ramiona, Samsonową zbierają się wciąż mocą? Jakieś orły się w górze trzepocą, jakaś myśl się w nas rodzi szalona. Za dzień jeden, za moment, za chwilę, coś się stanie, coś się w góry zwali. Może ziemia się żarem rozpali, może słońce rozpali się w pyle. Za dzień jeden, za moment, za chwilę.
Wielkopolanie poddawani przez Lat ogromnej presji i odparli zwycięsko wszystkie próby wynarodowienia, byli silni, dobrze zorganizowani, posiadali ogromne poczucie dumy narodowej. Ze wszystkich umiejętności, jakie zdobyli, najcenniejszą okazała się cierpliwość. To ona pozwoliła się doczekać odpowiedniej chwili.
Powstanie Wielkopolskie 1918-1919 to akcja zbrojna ludności polskiej zmierzająca do oderwania Wielkopolski od Prus i jej zjednoczenia z odradzającym się państwem polskim.
Realne możliwości wystąpienia przeciw władzy polskiej pojawiły się jesienią w 1918 roku w wyniku klęski wojennej Niemiec i rewolucji listopadowej w Niemczech.
Nie, nigdy przenigdy tego nie zapamiętam. Nie ma sensu.
Przecież to było dawno temu. Po co mi to? Na co?
Po co? Narodowa pamięć, jak ojczyzna, jest dobrem najwyższym i chlebem powszechnym. Wplata się w historię cieniami poległych. Wyrasta z jeszcze żyjących uczestników walki, spotykanych wśród nas na co dzień.
Co to? Skąd ten głos? Hej ty! Powtórz to jeszcze raz!
Po co? Masz to przecież w swoim podręczniku od historii. A jak słyszałem, nie interesujecie się życiem i walką waszych pradziadków.
Nie, nie, interesuję, ale jakoś nie bardzo wchodzi mi to do głowy. Wojny, powstania, przyczyny, skutki, daty, nazwiska. Tyle tego wszystko wart.
Najlepiej byłoby tak przenieść się do tamtych czasów, mieć taki wehikuł, jak w filmie. Wtedy można by było się przekonać na własne oczy.
Porozmawiać z ludźmi, może kogoś poznać. Tyle w naszych dziejach sław. Taki Kopernik, Kościuszko, Piłsudski albo ten Paderewski, który mi się ciągle stale myli z Pendereckim.
Ja w ogóle mam wielki mętlik w głowie.
Chyba masz rację. Czasy były trudne, okres niespokojny. Tyle się działo. Ale pomyśl, gdyby nie ci ludzie, kto wie, jakby potoczyła się nasza historia.
Ojej!
Ojej, znowu wykład?
Nie, nie, to nie wykład, już milknę.
Nie, poczekaj. Rozmawiasz ze mną, a ja nawet nie wiem, kim jesteś. Mówisz, jakbyś był dziadkiem z portretu.
Nie dziadkiem, tylko prapradziadkiem. Muszę ci powiedzieć, że mieszkanie z tobą w jednym pokoju nie jest wcale takie przyjemne. Ta wrzaskliwa muzyka.
My
Wszyscy jej słuchamy. To jest modne.
Nie gniewaj się, dziadku, i nie rób mi wymówek. Może pomógłbyś nam się nauczyć historii. Jutro sprawdzian, złapiemy jeszcze pałę.
Nauczyć się musicie niestety sami, ale mogę wam trochę opowiedzieć o czasach Powstania Wielkopolskiego. Byłem przecież świadkiem i uczestnikiem tych wydarzeń.